Dzień dobry, Robert Konopka. Witam Państwa po raz kolejny. Jesteśmy, tak jak widać, już w okresie zimowym. Okres zimowy dla sadowników, jak wiadomo, jest to bardzo intensywny czas pracy w sadzie. I w związku z tym, że otrzymuję bardzo dużo pytań telefonicznych i mailowych na temat tych właśnie sekatorów, które mam tu w ręku. To jest sekator bardzo lekki, z baterią wkładaną plug-in. Bardzo fajna i przyjemna rzecz w sadzie. I tu się zaczynają pytania od klientów, którzy tego nie widzieli, nie używali i nie znają y, asortymentu. Y, Od razu tłumaczę. Y, Bateria litowo-jonowa, niewielka pojemność, ale wystarcza na dwie godziny ciągłej pracy. To jest w przypadku tego sekatora o nazwie Speedy. Sekator tnie do dwóch i pół centymetra, do w zasadzie trzech centymetrów grubości gałęzi. Ja tu zaprezentuję troszeczkę. To jest szybkość tego sekatora. Także e, ludzie, którzy uważają, że sekator elektryczny jest, musi być powolny, wolny i mało wydajny, no to jest taki przykład na tego. Sekator ten ma dwa rozstawy ostrza, to jest największe. Przytrzymuję, jest sygnał z baterii i jest rozstaw o pięćdziesiąt procent rozwartości ostrza. Ponownie i mamy ponownie to samo. To jest jeden z najmniejszych modeli firmy Campagnola, który jest obecny na naszym rynku już od zeszło, zeszłego roku. On waży tylko osiemset dziewięćdziesiąt gram. Prawda to się sprawdza w sadzie, jeżeli chodzi o dostępność i operowanie między gałęziami. Sadownicy, którzy używają danego urządzenia z wyciąganą baterią, zapewniają już, że nie wrócą już ponownie do innych sekatorów z kablem. Drugim modelem z serii sekatorów na baterię wkładaną jest sekator Stark M. Jest to też bardzo lekki sekator, waży dziewięćset, nie, niecałe dziewięćset gram. Bateria wyciągana, tak jak mówiłem, dodatkowo różni się od Speedy, Speedy Team tym, że ma licznik cięć, który za każdym razem pokazuje nam poziom naładowania baterii oraz licznik cięć. Bateria, podobnie jak w tamtym, litowo-jonowa. Model ten Stark M wyposażony jest w dwie baterie. Jedna bateria starcza nam na cztery godziny ciągłej pracy, czyli dzięki dwóm bateriom osiągamy no, całą dniówkę, osiem godzin ciągłej pracy, także z tym, że ciągła praca, ja rozumiem, że to jest, to jest właśnie ciągła praca. Sekator ten Stark M tnie gałęzie do trzech i pół centymetra grubości. Następnym modelem z serii z baterią wkładaną jest Stark L. Jest to większy sekator od poprzednika. Tnie już rozstaw tu ma większy, tak jak widać na Z obrazku, dużo większy, tnie gałęzie do czterech centymetrów grubości. Bateria również starcza na cztery godziny ciągłej pracy. W zestawie są dwie baterie, co nam daje również osiem godzin, ale moc tego sekatora jest dużo większa. Ten model posiada wyświetlacz, który pokazuje nam stopień naładowania baterii oraz liczbę cięć ogółem oraz dzienną liczbę cięć. Wszystkie modele tych sekatorów wyposażone są w ładowarkę, która ma trzy wejścia do bezpośredniego ładowania trzech baterii. Jeżeli chodzi o zwolenników sekatorów na baterię plecakową z kablem, to jest Easy L. Jeżeli chodzi o wagę tego sekatora, on waży niecałe osiemset gram. Do tego dochodzi bateria, która jest na pleca-, w plecaku. Bateria waży około półtora kilograma. Bateria litowo-jonowa, która starcza na osiem godzin ciągłej pracy. Z doświadczenia wiem, że to osiem godzin się przedłuża, zawsze jest to więcej. Klienci, którzy używają tego urządzenia, mówią, że dwa dni pracy to jest takie minimum dla tej baterii. Jeżeli chodzi o ten sam sekator, sekator ma dwa rozstawy cięcia. Wystarczy go przytrzymać i zmniejsza się wtedy rozstaw na pół, pięćdziesiąt procent rozwarcia. Ponownie przytrzymuję spust i jest sto procent rozwarcia. Na takim rozwarciu tniemy trzy i pół centymetra gałęzi. W zasadzie klienci sami mówią, że ile w niego wejdzie, tyle obetnie. Następnym sekatorem, który chciałbym Państwu zaprezentować z serii Easy, jest sekator Easy osiemdziesiąt. Nie chwaląc się, jest to hit sprzedażowy w naszej firmie. Dlaczego? Ja też go bardzo lubię, od razu powiem Państwu, bo czym przeważa sekator taki na przedłużce osiemdziesiątce w tym wypadku nad zwykłym sekatorem? Zwykły sekator y, sięgam tam, gdzie jest zasięg mojej dłoni. Natomiast tym y, ja w każdym momencie, przytrzymując go, y, sięgam do czubka. Y, sekator, to co zaprezentowałem właśnie w, ty, w tym momencie, nie jest ciężki. Ja go mogę trzymać w jednej dłoni. Y, wszystkim y, się wydaje, że to musi być ciężkie. Wcale nie. Y, ten sekator jest tak fajnie zrobiony, on jest wyważony. Całe urządzenie, które napędza ten sekator, jest w tej rękojeści. I tylko tu jest waga. Natomiast na końcu tego sekatora jest ostrze, tylko i wyłącznie ostrze, które niewiele waży. Cały sekator waży kilogram trzydzieści. Mogę sobie zaczepić do tego smycz, którą, no i są różni ludzie Z różnymi schorzeniami mogą nie utrzymać tego. Służy do tego smycz, może przytrzymywać to. Natomiast w każdym momencie to, co już podkreśliłem, powtórzę to jeszcze raz. Sięgam do czubka, sięgam do spodu, nie nachylając się, nie nadwyrężając swoich mięśni, swoich stawów. Plecak, który mam na plecach, tutaj jest bateria, ta sama co w modelu Easy L, ona też waży półtora kilograma. W tym modelu, jeżeli chodzi o Easy, tam były o dwa rozstawy ostrza, w tym modelu jest tylko i wyłącznie jedno. W zupełności to wystarczy do cięcia, jakie jest stosowane w sadzie. Jeżeli chodzi o grubość ciętych gałęzi, producent podaje, że to jest to trzy i pół centymetra, natomiast tutaj rozstaw jest pięć centymetrów. Klienci, którzy tną na co dzień tym urządzeniem, mówią, że on no, nie ma jak gdyby czegoś takiego zahamowania, jeżeli chodzi o grubość ciętych gałęzi, w każdą utnie. Bateria jest ośmiogodzinna, jest to bateria litowo-jonowa, wystarcza na cały dzień, ewentualnie nawet na dwa dni, jak twierdzą niektórzy klienci. No, ładowanie tej baterii jest to półtorej godziny, także można sobie śmiało w ciągu nocy czy tam po pracy podłączyć i podładować baterię. Model Easy osiemdziesiąt, który w tej chwili prezentuję, jest z dzisiejszych tych prezentowanych sekatorów najdroższy, ale równocześnie najchętniej kupowanym przez klientów.